Czy masz wrażenie, że twoja kłótnia z mamą to zapętlona animacja w The Sims? Ten sam scenariusz, te same emocje i czerwony minus nad głową. Zawsze chodzi o nieposprzątany pokój albo o telefon. Brzmi znajomo? To się nazywa błędne koło komunikacji. Wyobraź sobie, że w grze macie tylko negatywne opcje dialogowe. Twoja mama wybiera narzekaj na bałagan, a ty automatycznie odpowiadasz broń się. Efekt? Pasek relacji spada, a wasze paski potrzeb społecznych świecą na czerwono. Obie czujecie się sfrustrowane i niezrozumiane. Ale jest sposób, by to przerwać. To jak odblokowanie nowej interakcji. Nazwijmy to aktywnym słuchaniem. Krok pierwszy. Pauza. Zamiast od razu odpowiadać, weź głęboki oddech. Krok drugi. Zrozumienie. Pomyśl, o co tak naprawdę chodzi mamie. Może jej pasek energii jest na wyczerpaniu i potrzebuje wsparcia. Jej prawdziwa potrzeba to nie złość, a pomoc. Krok trzeci. Nowa opcja. Zamiast to nie moja wina. I spróbuj. Rozumiem, że jesteś zmęczona. Pomogę ci. Ta mała zmiana może zdziałać cuda, a nad waszymi głowami pojawią się zielone plusy. Spróbuj! A pasek relacji z mamą na pewno pójdzie w górę.